Dzień dobry, Night City.
Przesuniemy stół do bilarda.
Tak? Jest ciężki.
Wi, dobrze cię widzieć. Siadaj. Chcesz piwa?
Chętnie.
Na zdrowie! Minęło trochę czasu. Jak się czujesz?
Szczerze mówiąc, bywało lepiej.
Co się dzieje?
Tej nocy, kiedy zginął Jackie, powiedzmy, że od tego czasu nie jest mi łatwo.
Yo sé cómo te sientes. Todos lo sabemos.
Jestem w trakcie przygotowań do ofrendy. Mam jeszcze trochę rzeczy do zrobienia.
Pomogę ci w przygotowaniach.
Dzięki, skarbie, ale z tym poradzę sobie sama. Wystarczy, że przyjdziesz się pożegnać.
Na czym dokładnie polega ofrenda?
Zbieramy się, żeby uczcić pamięć zmarłego. Przynosimy mu przedmioty, które kiedyś były dla niego drogie, a które mogą mu się przydać w życiu pozagrobowym.
Jackie zapewne chciałby, żeby mu tam wysłać piwo.
Piwo też będzie.
Chciałbym wziąć udział w ceremonii, ale tak jak należy. Zgodnie z waszą tradycją.
Ale
Nie mam niczego, co mógłbym położyć przy trumnie, żeby uczcić jego pamięć.
masz za to serce po właściwej stronie, chłopaku. Nie przejmuj się. Weźmiesz coś z jego garażu. To miejsce to jego historia.
Garaż Jackiego?
Trzymał tam swój motocykl. Ale od pewnego czasu służył mu też za mieszkanie. Tam coś znajdziesz.
Na pewno? To jego prywatne rzeczy.
Daj spokój, on nie żyje. A pogrzeby są dla żywych, a nie dla zmarłych. No już, bierz ten klucz.
Dziękuję ci.
Nie ma za co. Doceniam twój szacunek. Garaż jest przy Republic Boulevard.
Ahí te veo.
Hej, Vi.
To nie jest zbyt bezpieczna okolica, Misty. Jesteś tutaj sama?
Siedziałam tu na schodach, mając dziesięć lat i przeżyłam. Nic mi się nie stanie, kiedy mam dwadzieścia sześć.
Co tu robisz?
Siedzę i czekam. Czekam na niego, chociaż wiem, że już nigdy nie przyjdzie. Przychodzę tu ostatnio i siedzę, godzinę, czasem dwie. Głupie, co? Ale strasznie za nim tęsknię. Siadasz? Pogadamy.
To nie jest głupie. To bardzo ludzkie.
Może.
Długo się znaliście.
Pół życia. Wychowywaliśmy się na tym samym podwórku. Cały czas obok siebie, ale nigdy razem.
Aż do ostatniego roku.
Tak. Najlepszy rok w moim życiu.
Często o tobie mówił. Powtarzał, jaka jesteś dla niego ważna.
Jackie tak powiedział? Pewnie użył zupełnie innych słów, co?
Może i innych, ale wierzę, że właśnie to miał na myśli.
Dobrze go poznałeś. Większość ludzi myśli, że to był tylko zawsze uśmiechnięty misiek z zakazaną mordą. Mylą się.
Jaki był dla ciebie?
Powiem to tak, jak on zwykle mówił. Bez wahania osłoniłby mnie przed kulą, choćbym miała go zabić.
Chłopak z Heywood.
Mężczyzna z ambicjami. I te ambicje kosztowały go życie. Tam w środku jest kawał jego historii.
Dlaczego nie siedzisz w środku?
To bardzo proste, nie mam kluczy.
Jackie nie dał ci twojego kompletu? Nie weszliście na ten etap?
Proponował, ale chciałam, żeby miał miejsce, które jest tylko jego.
Mama Wells urządza pożegnanie Jackiego. Muszę znaleźć coś, co było dla niego cenne. Pomożesz mi znaleźć coś takiego?
Nie wiem, czy powinnam tam wchodzić, Vi.
Boisz się wspomnień.
Nie chodzi o wspomnienia, tylko o mamę Wells. Nie jesteśmy w najlepszych stosunkach. Wiem, że nie życzyłaby sobie, żebym naruszała jego pamięć w jakikolwiek sposób.
Jackie chciałby, żebyś tu była. To wystarczy. Chodź. Piękna maszyna. Pamiętam, jak się z niej cieszył.
Lubił grzebać w silnikach.
Pierwszy raz wsiadł na motocykl, jak miał piętnaście lat.
Z jego charakterem to cud, że się nie rozbił. Często przerzucał żelastwo, co?
Twierdził, że to jego medytacja. Sztanga jest najlepszym słuchaczem, mówił. Zrozumie wszystkie twoje problemy i nie daje głupich rad.
A to tu chyba wisi od dwa tysiące dwudziestego. Piłka podpisana przez Dante Gonzaleza.
Hmm. On jest z Heywood. Wszystkich tutaj ogrywał w kosza. Dante był chyba pierwszym chłopakiem z okolicy, który porzucił Valentinos.
Tak jak Jackie?
Tak, obydwaj chcieli od życia czegoś więcej. Dante jest dzisiaj kapitanem N C Blackouts.
Pełne.
<laughs> Jego ulubiony. Żelazny zapas, nie wolno ruszać.
Czemu?
Bo żelaznego zapasu się nie rusza. Proste?
Komu bije dzwon? Ernest Hemingway.
Czytał to dziesiątki razy. Zawsze przed większą akcją. Mówił, że napisał to facet twardszy niż Morgan Blackhand.
Czytałaś? Dobre?
Jakoś nie było okazji.
Ta książka by się w sumie nadała na ofrendę. Żaden garaż nie może się bez takiego obejść, co?
To podobno jakiś kolekcjonerski, dziś już niedostępny.
Ta. Na pewno właśnie dlatego tu wisi. To cały Jackie.
No i masz już coś na ofrendę, ale zawsze możemy się tu jeszcze rozejrzeć.
Zamknięte. Co tam jest?
Jego kanciapa. Widocznie miał do niej osobny komplet kluczy. Rozejrzyjmy się, może gdzieś się tu schował.
Mam klucz.
Och, Jackie.
Mandala?
Tak. To długa historia.
Wszystko w porządku?
Nawet nie wiesz, jak bardzo. Powiedziałam kiedyś Jackiemu, że powinien oczyścić to miejsce ze złej energii. Na przykład poprzez usypanie mandali. Powiedział mi, że z piasku to on może postawić zamek. Rodzinną twierdzę Wellsów.
Miałaś na niego większy wpływ niż sądziłaś.
Jak widać.
Jest przepiękna.
Jest okropna. To też najpiękniejsza rzecz, jaką w życiu widziałam.
Ulubiona tequila Jackiego. Pełna.
Nie, to jego amulet. To jedna z pierwszych butelek spod ręki Jesusa de Abajo.
Tego, który założył Sensą Tequila?
Dzisiaj jest w pierwszej setce najbogatszych ludzi na świecie.
Jak Jackie ją dostał?
Sprzedała mu ją jakaś staruszka w Meksyku. Mówiła, że de Abajo ukradł jej recepturę.
Wezmę to. Pasuje do niego. Piękne zdjęcie. Skórzany pas?
Pamiątka po ojcu. Ojciec bił jego i matkę dokładnie tym pasem. Do czasu, aż to Jackie zlał jego i powiedział, że następnym razem go zabije. Stary trafił do szpitala, a potem ich zostawił.
To po co ciągle trzymał jego pas?
Na wypadek, gdyby wrócił.
Akwarium?
Zostało po takosie.
A tako to...
To była jego ryba, rekin miniaturka.
Brzmi jak bardzo droga ryba.
Nie sądzę, żeby za nią zapłacił.
Czyli to jest tata Jackiego.
Stary gangus. Valentinos oczywiście.
Poznałaś go?
Nie, tylko o nim słyszałam, ale nikt go tutaj nie wspomina dobrze.
Chodźmy już.
Wiesz co, Vi? Ja jeszcze zostanę. Pożegnam go tutaj. Mama Wells i tak nie chciałaby mnie tam widzieć.
Co się stało pomiędzy tobą i jego matką?
Powiedzmy, że nie jestem jej wymarzoną synową.
A co z tobą jest nie tak?
Nie mam na imię Kamila i nie jestem byłą dziewczyną Jackiego. Tą, którą mama Wells uwielbiała.
Wszystko jasne. Przyjdź na ofrendę. Masz do tego prawo.
Nie chcę wchodzić w drogę mamie Wells. To jego rodzina.
Dla Jackiego ty byłaś rodziną.
Masz rację. Dziękuję, Vi. To co, zbieramy się?
Myślałaś kiedyś o tym, żeby się stąd wyprowadzić?
Pewnie. Nawet próbowałam to zrobić.
Co to znaczy?
Wyjechałam z dala od miasta do Nepalu. Myślałam, że tam zostanę. Po tygodniu okazało się, że nie potrafię żyć bez drących się sąsiadów i jazgotu silników. Hej, spotkamy się w Kojocie.
Moje kondolencje. To był wspaniały chłopak.
Idź i wypij jego zdrowie, padre. Najlepiej parę razy.
Amen. Tak zrobię.
Wi, dobrze, że jesteś. Za chwilę zaczynamy. Zajmij miejsce, proszę.
Cześć.
Dziękuję wszystkim, że przyszliście. Nie będę wam mówić, jakim człowiekiem był mój syn, ani płakać, jak bardzo nam go brakuje. Zamiast tego opowiem wam pewną historię. Miał wtedy może dziewiętnaście lat. Należał do Valentinos. To były czasy ich wojny z Maelstromem. Zadzwonili ze szpitala. Powiedzieli, że postrzelono go trzy razy obok serca. Kiedy przyjechałam do szpitala, był przytomny. Wystawało z niego tyle rurek, że wyglądał jak pieprzona ośmiornica. Powiedział mi: nie martw się, mamo. Zobacz, jestem kuloodporny. Nigdy mi się nic nie stanie. A kiedy wychodziłam, zdjął z palca sygnet Valentinos. Powiedział, że nie będzie go więcej potrzebował. Nie bał się. Po prostu nie chciał, żebym się martwiła.
Descansa en paz, mijo.
W klubie bokserskim Night City Devils mieliśmy takie powiedzenie. Prawdziwych przyjaciół poznajesz po tym, jak spuszczają ci łomot. To prawda. Od nikogo w życiu nie zebrałem takiego wpierdolu, jak od Jacka Wellsa. Dwunastu rund, przyjacielu.
Me mandó Camporta. Lamenta no estar aquí. Todavía le quedan cuatro años que cumplir. Me pidió que leyera esto. Recuerdo cuando Jackie se nos unió. Era un niño fuerte. Cuando decía que iba a hacer algo, cumplía. Tenía olo- ol- ol- honor. Podría haber llegado lejos. Mis condolencias a la familia. Que descanse en paz.
Ktoś jeszcze?
Często wracam do tego, jak się poznaliśmy. Zaczęło się od tego, że przystawił mi broń do głowy. Potem zebraliśmy wpierdol od lokalnej policji. Trochę przeze mnie, a trochę przez Jackiego. Pół godziny później jedliśmy obiad u jego matki. Bo okazało się, że mamy coś, co nas łączy. Zasady. Jackie Wells. Człowiek honoru. Na pierwszym miejscu stawiał zasady i przy nich trwał. Kiedy coś postanowił, był gotów oddać za to życie. Powiedział mi kiedyś, mano, to jedno, czego nam nie wolno, bać się drugiego człowieka. Heywood zawsze było w jego sercu. To ono uczyniło go takim, jakim był. Ale najważniejsze było co innego. Wszyscy myśleli, że Jackie to zawsze uśmiechnięty facet, który we wszystkim widzi jakieś dobre strony. Mylili się. Jackie Wells był kurewsko ambitnym facetem, który nigdy nie odpuszczał. Ta ambicja kosztowała go życie. Ale zrobił to, o czym zawsze mówił. Wyciągnął rękę po sławę i bogactwo. Nie bał się.
Jak się nad tym zastanowić, to właściwie wszyscy najlepsi są weseli. Znacznie lepiej jest być wesołym, a poza tym to, o czym świadczy. To jest coś w rodzaju osiągnięcia nieśmiertelności za życia. Spoczywaj w pokoju,
Czas na toast.
przyjacielu.
Za mojego syna. Dziękuję ci za te słowa. Dziękuję, że jesteś. Urządziliśmy mu piękną ofrendę. Przyszło dużo ludzi. Nawet ta dziewczyna, z którą Jackie się spotykał.
Ona ma na imię Misty.
Co?
Misty była dla niego bardzo ważna, rozumiesz? Idź do niej i zaproś ją na obiad. Zasługuje na to.
Wiesz co? Dobry z ciebie chłopak. Myślę, że Jackie by się cieszył, gdybym ci to dała. Słońce, co z tobą?
Dziękuję, ale nie mogę ich przyjąć. Mam nadzieję, że rozumiesz.
Do zobaczenia.
Będzie mi go brakować. Już brakuje.
Mnie też, mano. Mnie też. Wypij jego zdrowie. Jest teraz w lepszym miejscu.
Za Jackiego.
Za dumnego syna Heywood.
Lecę. Dzięki, Wiktor.
Do zobaczenia.
Kurwa, stypa za stypą. Najpierw szef, teraz Wells.
Campo strasznie się wkurzał, że go nie puścili na pogrzeb.
Dobrze, że go puścili na pogrzeb Gustavo.
Fakt, ale z Wellsem też miał sztamę. Smutno tak.
Pijesz z nami?
Znaliście się z Jackiem?
My nie, ale szefowie tak. Zawsze o nim dobrze mówili.
Szefowie.
Gustavo i Campo Horta.
Gustavo nie żyje?
Ktoś go wysłał do piachu, nie wiemy kto.
Ale się kurwa dowiemy.
Chujowy miesiąc dla Valentinos.
Piję.
Niech spoczywa w pokoju. Ziomek, mówię przecież do ciebie.
Hej, wszystko w porządku?
E, mm, tak. Y, chyba mentalnie ciągle jestem w jego garażu. Daj mi chwilę.
Polać ci? Za Jackiego.
Widzę, że Valentinos nie zapomnieli o Jackiem.
W takie dni nawet najwięksi skurwiele okazują szacunek. Zasady. Jackie zawsze je szanował. Były dla niego ważne.
Dziwnie tak. Bez Jackiego.
Cały czas mam wrażenie, że odwrócę się i on będzie przy barze. Na swoim miejscu, tam gdzie zawsze siadał.
Polej. Za Jackiego.
Amen, bracie.
Polej jeszcze jednego.
Ile tylko chcesz.
Żegnasz jednego ze swoich, padre?
Żegnam dobrego człowieka.
Jak sprawy na ulicy?
Nie rozmawiam tu o interesach. Okaż trochę szacunku.
Dobrze się znaliście? Ty i Jackie.
Pamiętam, jak matka go urodziła i jak odszedł jego ojciec. A potem jak przyjął do swojego domu ciebie. Znałem go całkiem dobrze, Vi.
I co, padre? Myślisz, że Jackie patrzy teraz na nas z góry?
Wierzę, że spotkał się z Bogiem.
I tyle?
Nie wiem, czy Bóg wyszedł z tego spotkania zadowolony, ale Jackie na pewno.
Na mnie czas.
Z Bogiem.